Szybko, włóżcie to do samochodu. Gdzie jest Resiam? Resiam, co tak długo? Piękne, mamo. Idziemy? Jasne. Dokąd się wszyscy wybieracie? Na spotkanie z rodziną przyszłego męża Rośni. Nie trzeba. To pierwsza wizyta. Nie wypada, żeby pojawiło się tak dużo ludzi. Ale odwiedzicie ich, jak już się zaręczą. Poza tym nie wiem, czy mają wystarczająco duży dom. Durgo, pozwól nam. Bablu, powiedz im, że Bajandar jest niedaleko Puny. Nie, to koło Suratu. Co? To na przedmieściach Bombaju. Bardzo daleko. Wszyscy